I witam was w kolejnym odcinku z gry Rayman trzy. Lecimy odcinek po odcinku. Tak, żebym nie miał sytuacji jak, jak dzisiaj, jak ostatnio, że nie mam odcinka, bo nie nagrałem.
Fra Ourfras Bezut Derien Dielve.
Ej, to nie będą raczej miłe odcinki do oglądania, coś czuję. Okay. Mhm. Ojej. Dobra, zestartuj timer. Eee, ale powiem tak, mimo wszystko jesteśmy dalej niż bliżej końca Ray, bliżej niż dalej końca Raymana. To na bank. Okej, musimy teraz iść tam. Mm. Mm. Więc zastanawiam się, ale chyba po Raymanie zrobię sobie trochę spokoju od gier zręcznościowych. Zwłaszcza, że mam jeszcze... O, ale nie fart. Zwłaszcza, że mam na koncie parę gier jeszcze, które chciałbym ograć i myślę, że w następnej kolejności po Raymanie trzy wleci prawdopodobnie Warcraft trzy. Tak, na razie godzinę, tam godzinę szesnastą zrobimy sobie na gry z numerkiem trzy, jak widzę. Nie, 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 kur... Blisko. No. Tak to powinno być zrobione. Mhm. No, także myślę, że jak mówię. Mm.
Mm. Nie, goddammit. I na samiutkie dno. Dobra, przynajmniej to zebrałem już. Dobra, zrobimy jednak najpierw tu. To mamy, to mamy to. No to został jeszcze tylko jeden fragment. O, koronka. Dobra. Także mówię, na pewno gra się jeszcze Warcraft trzy, bo to nie chodzi za mną od paru, od kiedy po prostu pomyślałem, że chcę mieć yy, kanał na YouTube i chcę to nagrywać, to to jest chyba pierwsza gra, o której pomyślałem, żeby ją w ogóle nagrać, więc... Poza tym to jest jedna z pierwszych gier, które faktycznie grałem tak w pełni świadomie, yy, wiedząc co chcę, co robię i, i dzięki tej grze w sumie wydałem najwięcej, najwięcej pieniędzy, ale to tylko dlatego, że jestem fanem również Warcraft, World of Warcraft i no niestety przez Warcrafta się zaczęło. Wszystkie, wszystkie git. Tak więc no z Warcraftem trzecim mam bardzo dużo dobrych wspomnień. Nie grałem jeszcze w tę wersję Reforged, bo niestety tylko tą posiadam.
Klatu Bradanekto!
No. Mm, w sensie mam wersję również Warcrafta trzy, tą podstawową, ale mój brat ma ją przypisaną do swojego konta.
Ha! I kto jest miszczuniem w kwestii drzwi? Hmm?
Poza tym, jeśli dobrze pamiętam, chyba...
Ej, Rayman, fart, że ci pomogłem z tymi drzwiami, co? Ale nie, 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 nie dziękuj, skąd?
Hmm... Globox. O, ładny statek. A, dobra. Jak wiem, jak działać z tymi zwierzątkami, to będę próbował je tak łapać. Mówię, nie, nie muszę, nie powinienem, bo i tak to nic nie da.
O, spóźniłeś się. Reflux und Andre już tutaj są.
Jak im się, kurna, stary, uda, kurna, przywołać Leptysa, to, kurna, cały normalnie świat ma, stary, przerypane.
<laughs>
A, weź tę łódź i goń ich.
Mhm. No dobra. Ale powiem wam tak, jeśli dobrze kojarzę, zostały chyba trzy, trzy poziomy. Łódź. No tak, nie, cztery. No okej. Jest.
Andy, mój maleńki Andy, płyniemy do ciebie!
No oczywiście domyślacie się, że skoro tu jest łódź,
Ej, stary, widziałeś? Ale wielkie ryby, nie?
to będzie właśnie na, na rzeczy, żeby strzelać do tych wielgaśnych ryb. Eee, o. Tak. No i to będzie nasza rola. Bieganie po statku i i ataku, i strzelanie armatami do tych wszystkich ryb. Kurde, szkoda, że to jest y, stara gra. Bo gdyby to była nowa gierka, to pewnie teraz by się puściły jakieś morskie opowieści, czy jakiegoś innego rodzaju szanty i, i byłoby miło, tak jak w Assassin's Creed Black Flag. Myślę, że pamiętam w Black Flagu właśnie jest, że jak płyniesz, to ci się yy, szanty uruchamiają. No.
O nie, chyba potrąciliśmy rybkę.
No i oj, szkoda. Assassin's Creed Black Flaga też chcę ograć, bo to jest w sumie fajna gierka. A że i tak Assassinom dużo zawdzięczam, zresztą na którymś odcinku mówiłem czemu, to to przejdę. Na pewno jak wyjdzie, jak wyjdzie ten Shadow, to odpalę i to będzie pierwsza rzecz, którą nagram na kanale z takich nowości, że tak to nazwę. Hmm. No dawaj, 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 maleńki.
O, znowu płyną rybki. Pewnie chcą się pobawić, ale się Andre ucieszy.
Mhm, bardzo.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej?
No, nie możecie faktycznie.
Słuchaj, to może w ogóle nie są rybki. Może to delfiny.
No, możesz mieć rację, delfin to nie ryba w sumie. Delfin to ssak.
O nie, znowu kraksa. Nie możecie pływać głębiej?
No ale już niedługo. Także mówię, Assassin's Creed, no z Assassin's Creedami tylko ten problem, że raczej nie będę zaczynał od jedynki. Szczerze się przeszedłem. Jedynkę i trylogię Ezia przeszedłem, więc niekoniecznie nie wiem, czy mi się zbierze teraz tyle chęci i czasu, żeby to nagrać.
Rayman, cel już blisko!
Ale...
Uratujemy Andre! Jestem królem świata!
<laughs> Ale myślę, że zacznę nagrywanie od trójki, bo aktualnie jestem na tym etapie przechodzenia gry, więc nagram pewnie trójkę, no i potem całą resztę. Oczywiście zacznę od odwrotnej kolejności, bo zacznę od Shadowa. Jak wyjdzie, bo jednak feudalna Japonia to są moje klimaty, ja bardzo lubię, plus no Assassin's Creed, któremu dużo zawdzięczam w życiu. Tak szczerze i uczciwie mówiąc. Uff. No tak. Ale patrzcie, mieliśmy poziom, mieliśmy morze, mieliśmy etap wodny, mamy etap yy, ten, mamy etap yy, tutaj coś tam. Mamy etap wodny, mamy etap, teraz mamy lodowcowy, tak to możemy nazwać. No. Eee. Czy brakuje etapu, nie wiem, w wulkanie? O, słyszałem to charakterystyczne. O. No, przysmażone. No i nice. <laughs>
Siadam, bo impulsy lecą.
Ej, urocze stroje mają. Ten świąteczny klimat nam się zrobił.
No, shit. Hmm. Trzy klatki, może się uda. Tylko delikatnie jest za głośno. Może u was nie, ale, ale ja mam trochę tą muzykę za głośno. Bo nie słyszałem w ogóle swoich własnych myśli. Mhm. O, nie wierzę, stary, w ciebie. No. No nie, znowu ci koledzy. Hmm, mój pasek życia jest bardzo krótki mimo wszystko teraz. I niestety nie będę miał full paska życia dostępnego w grze, no bo nie mam tych wszystkich kolegów znalezionych, ale powiedzmy, że po pierwsze w tej grze nie ma osiągnięć, przynajmniej nie w tej wersji, którą ja mam, czyli tej wersji pudełkowej. Jakby mi zależało, mógłbym sobie zobaczyć, jakie są osiągnięcia na Xboxie, bo myślę, że pamiętam, chyba na Xboxie są te osiągnięcia normalnie. By the way, nie ma tu nic, nie ma. No i ładnie.
O. A. Mhm. O, serio? Chcę zerknąć, czy czegoś przypadkiem tu nie ma, jakichś ukrytych kolegów czy coś. A chyba nie ma. Dobra. Hmm. Także co do asasynów, to myślę, że sobie w najbliższym czasie też próbuję odpalić, zobaczę, jak się to będzie grało i nagrywało. O. Dobrze, przynajmniej nie muszę być na poziomie tych lumów, żeby je... Hmm. Mhm. Czyli muszę jednak iść tu.
Mhm. A, tam już widzę kolegę. No nie był to pokaz najwyższych umiejętności w moim wykonaniu, ale trudno. Mm, mhm. Dobra. Okej. Hmm. O. Jest ten robaczek, o którym wam mówiłem ostatnio. Mm. A, tu mi dałeś teraz. Fantastycznie. Mm.
No. Nowy poziom premiowy. Fantastycznie. No dobra. Eee, gdzie to jest to, co... Mm-hmm. Chłopie, co ci zależy? Hmm.
Lecę, trzeba nakarmić glonojada.
Hmm. Dobra, zrobimy jeszcze. Tak, bo to jest zjazd.
Stary, chodź tu, tu, tu i spróbuj mnie złapać. Musisz dojechać na, na dół przede mną.
No bez problemu. No, Globox, ale suń się, jak mam cię minąć. Okej. Czyli nie mam tu żadnych skoków, nic, muszę unikać po prostu czystych przeszkód. Git.
Zmarzłem na kość.
Mhm. Mm. Nie, Globoxiu, ja będę pierwszy. Mm.
Stary, mógłbyś podkręcić ciepełko?
<laughs> Nie, nie, Globox, nie, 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 nie wyprzedzaj mnie.
Zmarzłem na kość.
Mhm. Aj. A już liczyłem, że go złapię.
Mógłbyś podkręcić ciepełko?
Mm. Bo faktycznie tu musimy po prostu być przed y, Globoxem tam na miejscu. Mm, no jak nie wyjdzie, to musimy jeszcze raz, więc boję się, że niestety musimy właśnie.
Musisz do, dojechać na, na dół przede mną.
Tak, bo widzicie, bo tu były te... Bo tutaj musimy się zatrzymać na tych, tych bryłach lodu tam.
Zmarzłem na kość.
No to przy okazji mam teraz okazję na nowo pozbierać punkty, jeżeli byśmy coś zgubili. Nie mówię, nie zależy mi na tym aż tak bardzo, więc... Znaczy to, co pozbieram, to pozbieram. Okej.
Stary, mógłbyś podkręcić ciepełko?
<laughs> Okay. Jakbym słyszał swoją narzeczoną, naprawdę. No, w domu dwadzieścia chyba dwa stopnie i takie, no spoko, spoko. A ona potrafi siedzieć w grubych skarpetkach pod kocem, bo jej zimno. Myślę, że, myślę, że przynajmniej każdy z nas zna przynajmniej jedną taką osobę, która nieważne, że na dworze dwadzieścia parę stopni, dla niej tak będzie zimno. O, chyba się uda. Okej. O, no, słyszałem Globoxa za mną. Yy, współczuję w ogóle na desce zjeżdżać po takich po prostu drewnianych belach czy czymś. Jeździłem trochę na snowboardzie w życiu, więc powiedzmy, że plus minus wiem, jak się na tym jeździ. To takie, o matko. Mm. Tam podobno się zachowali y, autentyzm pod tym względem, że noga,
Musisz dojechać na, na dół przede mną.
że noga prowadząca jest przynajmniej w kierunku trasy. Na pewno już nie aż tak bardzo, ale... Mm. O, widzimy całą fabrykę w ogóle. Kurde, wygląda jak fabryka mroklumów. No. I idealnie w tym momencie skończę odcinek.
Andy gdzieś tu jest, czuję to. Co poradzę, że polubiłem maluszka?
Znaczy, że to jest chyba przedostatni, przedostatni poziom. Także no tutaj zakończymy i
Dzień dobry. Za chwilę wejdziemy do głównej siedziby Mroklumów.
no, słyszeliście. Główna kwatera Mroklumów, ale to już będzie w następnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć.